Dzień dobry, kochani. Dzisiaj zabieram Was na coś wyjątkowego, na spacer do lasu z moimi psiakami. Bo wiecie co? Ci, którzy mają las w zasięgu ręki, naprawdę należą do szczęściarzy. Ja zawsze mieszkałam blisko lasu, bo las ma w sobie coś magicznego. Spokój, uzdrowienie i taką naturalną harmonię, której tak bardzo brakuje nam w codziennym pośpiechu. Tutaj widzę, pumpkiny powrzucali dynie dla saren, bo w tym lesie jest bardzo dużo saren i o, i tam są. Także żeby miały co jeść. Ale idziemy dalej. Uwielbiam lasy, bo kiedy tylko wchodzę między drzewa, czuję, jak moje ciało zaczyna się rozluźniać, oddech staje się głębszy, a myśli po prostu cichną. I właśnie o tym dzisiaj chcę z wami porozmawiać. Dlaczego warto jak najczęściej chodzić do lasu? Po pierwsze, ja myślę, że świeże powietrze. Jeśli chcesz naprawdę odetchnąć pełną piersią, uciec od spalin miejskiego hałasu, idź do lasu. Tam powietrze pachnie żywicą, wilgocią i wolnością. Po drugie, naturalne ukojenie dla nerwów. Zieleń latem, a teraz oczywiście wszystkie kolory, chociaż jeszcze nawet w miarę zielono jest w lesie. Tak jak się patrzę teraz. O, psiaki zadowolone. Ale tak, jak jesienią, to wszystkie piękne kolory działają na nasz układ nerwowy jak balsam. Obniża się ciśnienie, stres, uspokaja umysł i przywraca nam równowagę. Po trzecie, to las to naturalny jonizator, zwłaszcza iglaki. Tutaj nie ma dużo iglaków. Widzę, że przede wszystkim drzewa liściaste. Ale iglaki wytwarzają jony ujemne, które neutralizują te złe dodatnie jony, których obecnie zbieramy bardzo dużo w naszym codziennym życiu. Na przykład przy ekranach komputerów. To wpływa na odporność, krążenie, nastrój. W tamtą stronę chcecie iść? Chodźcie może tu, co?
Po czwarte, to świetne wsparcie odporności, zwłaszcza dla dzieci. Dla najmłodszych las to najlepszy plac zabaw. O, fuck. Dla najmłodszych las to najlepszy plac zabaw. Uczą się tam uważności, szacunku do natury, rozwijają zmysły. Pamiętam, jak w Polsce każdego weekendu żeśmy szli na spacer z rodzicami i psiakiem, który nazywał się Pimpek, do lasu na grzyby, poziomki, dzikie czereśnie, które rosły przy ścieżce do lasu. Po piąte, to naturalna pomoc przy przeziębieniach. W powietrzu unoszą się olejki eteryczne z drzew. Sosna działa przeciwbakteryjnie. No, come on, over here. Przeciwbakteryjnie, rozgrzewająco, świerk uspokaja i wspiera nastrój. Jodła oczyszcza drogi oddechowe. Oddychając takim powietrzem naprawdę wspieramy płuca i cały układ odpornościowy. Po szóste, idealne miejsce na ruch. Spacer, bieganie, jazda rowerem. Każda forma aktywności w lesie poprawia metabolizm, dotlenia organizm i podnosi poziom endorfin, czyli tak zwanych tych hormonów szczęścia. I wreszcie wspólny czas z bliskimi. Taki spacer to nie tylko ruch, ale też rozmowy, śmiech i bycie razem. W lesie nie trzeba wiele mówić, wystarczy po prostu być blisko siebie i razem spacerować. Jedno jest pewne, nie mam wątpliwości, że warto chodzić do lasu. Chcecie iść tam? Okej. Warto chodzić do lasu, nawet jeśli trzeba dojechać kilka kilometrów. To taka wyprawa raz w tygodniu działa cuda dla ciała, umysłu i duszy. Ja mam wkoło kilka lasów, gdzie regularnie chodzę na spacery. Ten tutaj jest najbliższy od mojego domu, bo jedynie 10 minut piechotą, ale mam też inne, gdzie muszę dojechać krótką jazdą.
My właśnie dzisiaj wyskoczyliśmy z psiakami na taki spacerek tutaj do tego lasu koło naszego domu i mogę wam powiedzieć jedno. Nic nie daje takiego spokoju i radości serca jak las. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też lubicie spacery po lesie. Jeśli ten film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Będę naprawdę bardzo wdzięczna. I w ten sposób nie przegapicie żadnego z kolejnych nagrań inspirujących chwil razem. No, idziemy. Jeszcze wam pokażę kawałek tego naszego lasu. Come on, chodź tu. Come on. Ej. O, i się poplątali. No i co teraz? Come on. Pixie, chodźcie. Come on. Psiaki. <laughs> Dawno nie byłam właściwie w lesie, w tym tutaj, bo zazwyczaj na weekendy jeździliśmy do syna, także nie było kiedy pójść do lasu, a po pracy to właściwie nie ma kiedy, bo się szybko ciemno robi i wtedy też już nie ma co iść, no bo jakby nie było ciemności, to tutaj troszeczkę strach, bo w naszej okolicy w lasach są kojoty i bardzo często właśnie tutaj ludzie, co mieszkają zaraz przy tym lesie, to się boją wieczorami psy wypuszczać na dwór, bo kilka razy już się zdarzyło tak, że im zaatakowali psa nawet w ich własnym ogrodzie, bo wiadomo, że dużo ludzi, co ma ogródki na las, to nie robi żadnego płotu, żeby niby ich ogród był, ten las z tyłu był przeciągnięciem ich ogrodu. No chodźcie. I ten. Ale co się z tym wiąże, to właśnie, że kojoty mogą też swobodnie wchodzić na ogród. Ja pamiętam, jak żeśmy się przeprowadzili tutaj do tego miasteczka i jak usłyszałam o pierwszym takim przypadku, że kojoty Porwały psa z ogrodu, to ja w taką normalnie panikę wpadłam, że wieczorami bałam się mojego psa wypuszczać samego na dwór, mimo że my mieszkamy kilka bloków dalej od tego lasu i mamy nawet dość wysoki płot, ale przez to, że ja przez dłuższy czas męczyłam się z nerwicą i walczyłam, żeby wyjść z niej, to właśnie ogarnął mnie taki strach, że a może kurczę <laughs> wejdą po płocie, bo i takie słyszałam też, że po płocie też wchodzą. Gdzie idziecie? Tu idziemy? I tak. I właśnie byłam bardzo przewrażliwiona na tym temacie, na temat tych kojotów. Teraz już wiem, że tam, gdzie my mieszkamy, to w miarę jest spokojnie, bo nigdy nie widziałam kojotów. Jedynie tutaj. Co się dzieje? No, chodź, idziemy. Idziemy w tą stronę. This way. Idziemy, bo Odi już coś wyczuł i się boi iść. Nie wiem, tam coś leży, czy... No zaraz mnie przewrócicie. No. Kogo? Ja. Odi się już boi. Ja. Odi między nogami. Już wyczuł, na pewno wyczuł właśnie ten kojota zapach i się boi. <laughs> Także idziemy pomału już do domu, bo Odi nie lubi, także wychodzimy już tutaj, już nie będę skręcać nigdzie dalej. I idziemy do domu. Okej. Później nagram jeszcze chwilę z domu. Pa. Już jestem z powrotem w domu, ale wciąż czuję ten las w sobie, ten spokój, ten zapach drzew, świeże powietrze. To niesamowite, jak taki zwykły spacer potrafi odmienić nastrój na calutki dzień. I wiecie co? Każdy z nas potrzebuje czasem takiego resetu. Las naprawdę leczy ciało, umysł i duszę. Jeśli macie możliwość, zaplanujcie taki spacer w następny weekend. Obiecuję, że wrócicie z zupełnie inną energią. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Dbajcie o siebie i o swój wewnętrzny spokój, bo to właśnie jest nasza największa siła. Pa, pa!